Cześć, w dzisiejszym materiale pokażę Ci, jak możesz sprawdzać w bardzo prosty sposób swoją produktywność i efektywność na bazie tego, co już mamy stworzone w C R M. Także bez zbędnego gadania, zaczynamy. Ok, to zabieramy się za, za robotę i teraz tak, nasz plan działania na dzisiaj, czyli będziemy podpinać sobie tabelę do folderu produktywności, czyli tak jak w moim przypadku tutaj jest moja produktywność i te zadania, które już wykonuję, które mam przypisane na konkretne dni tygodnia, czyli to jest tak naprawdę temat, który poruszaliśmy w ostatnim materiale. To tą, tę tabelę będziemy tutaj podpinać, ustawimy sobie odpowiednie filtry, stworzymy kolumnę z formułą zakończone, no i pokażę Ci, jak ustawić sobie procent, który będzie sprawdzał naszą produktywność. Dobra, to przechodzimy po kolei. Pierwsza rzecz to podepniemy sobie tabelę do folderu produktywności. Tutaj kopiuję sobie nazwę naszego kalendarza, ponieważ wszystkie zadania, wszystkie tematy produktywności, efektywności, rozpisywania tych wszystkich poszczególnych zadań będziemy zawsze podpinać do, do kalendarza głównego, więc te wszystkie rzeczy właśnie krążą wokół tego. No i teraz już mam tą nazwę skopiowaną. Przechodzę teraz do produktywności, do zakładki produktywność. Przypominam, że te wszystkie rzeczy, podpinanie tego systemu od, od początku już robiliśmy w poprzednich materiałach, więc koniecznie, koniecznie obejrzyj je, jeżeli jeszcze wcześniej ich nie widziałeś, bo inaczej tutaj nie będziesz do końca wiedział, o co chodzi. Tradycyjnie teraz stronę ustawiam na cały ekran, oddzielam to moimi <laughs> myślnikami. No i teraz wpisuję ukośnik, znany już skrót create i tutaj wklejam nazwę, tylko nie tym przyciskiem. Wklejam nazwę skrótu do naszego kalendarza. No i teraz to, co tutaj widzisz, pojawia się cała właśnie ta tabela z tymi informacjami, które już tutaj mamy wpisane w kalendarzu. Już sobie tu uporządkujemy wszystko. Zacznijmy od tego, że tutaj mamy status, mamy zadanie, datę. Natomiast priorytet nie jest nam tutaj aż tak potrzebny, jest co prawda, ale jeżeli go tutaj nie ustawisz, też się nic nie stanie. Więc mamy status, zadanie, to w tej samej kolejności sobie to ustawmy. Mamy zadanie i teraz przesuniemy sobie tutaj status. Ja lubię taki porządek, że zawsze jeżeli mam możliwość, to te kolumny po prostu skracam na tyle, ile jest mi to potrzebne. Czy to było w archiwum, czy nie, to w tym momencie to jest niepotrzebne, więc po prostu ja tą kolumnę schowam. Klikając tutaj, jeszcze raz pokażę, klikam tutaj w tą nazwę. Pamiętaj tylko, jeszcze dodam, żeby nie usuwać nic w tabeli, bo jeżeli usuniesz w tej tabeli, to za każdym razem, kiedy przejdziesz do, do przodu, tutaj do, do strony głównej swojego systemu, to zniknie to i z tej tabeli i co najważniejsze z głównego kalendarza. Więc lepiej, jeżeli są jakieś funkcje, które nie są Ci przydatne, nie są Ci potrzebne, po prostu zrób tak jak ja, czyli klikasz sobie w kolumnę i na dole hide, czyli ukryj. I w tym momencie wtedy ukrywamy te informacje. Dalej możemy tą datę przesunąć z lewej strony, priorytet zadań, czy jest to potrzebne, czy nie, ja może to ukryję, natomiast bazę kontaktów tutaj zostawię. Oprócz tego mamy tutaj też status, nie status, tylko kolumnę zakończoną, ale pójdziemy po kolei. Mamy tabelę już podpiętą. Teraz zajmiemy się filtrem z zakresu dat. Filtr z zakresu dat to jest nic innego jak okres, który chcesz sprawdzić produktywności. Czyli jeżeli mówimy tutaj od dziesiątego stycznia, więc przechodząc tutaj od dziesiątego stycznia, czyli od poniedziałku do niedzieli, no to wtedy ustawię od dziesiątego do szesnastego. Ale w tym momencie tutaj jest do siedemnastego, tych zadań za dużo tutaj nie miałem, bo tu jeszcze przerabiałem sobie ten system, ale już mniejsza o to. I w ten sposób też ustawimy sobie datę właśnie w naszej, w naszej tabeli. Przechodzę teraz do zakładki produktywność, czyli do naszego systemu, nad którym pracujemy i nad tabelą kliknij w trzy kropki, czyli Properties, następnie Filter. Tutaj klikając Add a Filter wybieramy tym razem Add Filter Group, z tego względu, że tutaj mamy dwie wartości, więc chcemy zaznaczyć datę od do. No i teraz wybierzemy datę, czyli yy, mówiąc prościej, ustalimy, że data na dzień lub po konkretnej tej daty, czyli yy, będzie te wtedy zadania będą w tabeli pokazane, które mają dzień dziesiątego styczeń i są po dziesiątym styczniu, czyli is on or after. I tak samo ustawimy tutaj, czyli klikam data, następnie dajemy tutaj is on or after. Tutaj zostawiamy bez zmian. No i teraz możesz dowolny okres sobie wpisać. Damy przykładowo tutaj od czternastego. Jeszcze tutaj wrócę. I teraz klikam Add a Filter i dodaję znowu Add a Filter. W tym momencie mamy tutaj and i jest data na dzień konkretny i przed tym dniem. Czyli mówiąc prościej, wtedy już ustawimy dokładny filtr od dnia dziesiątego do siedemnastego. Wszystkie zadania powyżej siedemnastego tutaj wtedy nam się nie pojawią. A to and oznacza, że tutaj musi być warunek właśnie ten spełniony, że ma być od do. Jeżeli kliknęlibyśmy or, no to wtedy pojawią się też informacje przed i po tym dniu, a nas interesuje ten konkretny termin. Więc ja tutaj tak samo ustawiam z or na and i tutaj wybieram before.
Mamy zamiast czternastego lutego damy dwudziesty. No i teraz pojawiają się wszystkie zadania, jakie mamy tutaj wypisane. Kolejny filtr, który jest tutaj pod spodem, to jest data nie może być pusta. Data nie może być czysta czy pusta, nazwijmy to jak chcemy. Chodzi o to, że za każdym razem, kiedy będziesz planował sobie zadania i powiedzmy tutaj po prostu dopiszesz sobie jakieś konkretne zadanie, to w tym momencie nie pojawia się data. Nie pojawia się data, więc teraz zrobimy tak, żeby właśnie te informacje w tej naszej produktywności nie pojawiały się bez daty. Tylko żeby po prostu w tej tabeli były konkretne terminy, bo tutaj będziemy sprawdzać, czy nasze zadania zostały wykonane, czy nie. No i w tym momencie tutaj wracam do filtra, pod spodem tutaj daję add a filter i tak jak jest tutaj, daję and data is not empty. I tak samo ustawiam tutaj, czyli klikam data is not empty. No i za każdym razem, kiedy znowu wyczyszczę tutaj stąd datę, to od razu automatycznie nam to z tabeli e, ucieka. Więc mamy już tutaj zakończone. Użyjemy teraz formuły zakończone, czyli dokładnie ta pierwsza kolumna. I teraz tak, ja tutaj w tą kolumnę kliknę, albo może tak, pod spodem, zaznaczę sobie całą tą formułę i już pokażę Ci, jak Ty sobie też to u siebie ustawisz. Wracamy do naszego systemu, dodaję teraz nową kolumnę i wpiszemy zakończone. Z funkcji tutaj wybieramy na dole formuła. I tutaj teraz yy, po kolei wpisz if, otwórz nawias i tak jak jest tutaj status, możesz albo wpisać to tak jak ja zrobiłem, albo jeżeli chciałbyś to e, wpisać ręcznie, czyli w tym momencie jeżeli dam if, już nie chcę tego poprawić, ale dobra, zrobimy to, zrobimy po kolei tak jak ma być. Czyli damy status równa się zakończone. Musisz dokładną dać nazwę, tak jak jest tutaj właśnie w tej kolumnie, bo jeżeli wpiszesz jak, jakąś złą nazwę i będzie tutaj niepoprawne, niepoprawne zdanie, poprawne słowo, to po prostu ta formuła się nie zamknie. I teraz wpiszemy tak, czyli jeżeli status będzie zakończony, czyli to jeżeli to będzie prawda lub fałsz, no to wtedy pokaże nam się to w postaci checkboxa. Więc teraz Po przecinku, czyli jeszcze raz, jeżeli status będzie zakończony, no to wtedy daj te, zaznacz ten checkbox jako odhaczony. Po przecinku mówimy dalej, w przeciwnym razie, jeżeli nie będzie zaznaczone, no to daj jako puste, czyli nieprawda. No i w tym momencie teraz zamykam nawias i klikam Done. Skrócę sobie tą kolumnę i przestawię ją na pierwsze miejsce. I teraz zobacz, jeżeli z tego niepodjętego kliknę na zakończone, automatycznie tutaj ten checkbox zostanie odhaczony. Tak działa formuła, oczywiście o formułach jeszcze będę mówił, natomiast taka prosta, bez problemu sobie z nią poradzisz. Więc tutaj odhaczam to i teraz przechodzę do ustawić procent w kolumnie zakończone. No i teraz, żeby to zrobić, zasada jest bardzo prosta. Tutaj pod spodem, pod tą kolumną kliknij w Calculate, a następnie procent zaznaczony. I to wtedy pomoże, pokaże Ci dokładnie informację, jaki procent ze wszystkich zadań z okresu od czternastego lutego do dwudziestego lutego pojawi się, ile dokładnie procent wykonałeś z wszystkich zadań właśnie w tym okresie. I teraz za każdym razem, kiedy będziesz sprawdzał swoją produktywność, ja taką produktywność też sprawdzam sobie w niedzielę, zawsze na spokojnie, czyli odfiltrowuję zawsze od poniedziałku do niedzieli i zawsze sprawdzam, ile dokładnie procent mam wykonanej pracy. Jeżeli jest coś, co mi tutaj na przykład się nie, nie, nie za bardzo odpowiada, czyli że mam dwadzieścia pięć procent albo mniej, no to wtedy staram się, weryfik-, weryfikuję to i staram się dostosować plan działania tak, abym miał tutaj co najmniej siedemdziesiąt pięć procent swojej pracy wykonanej. Oczywiście nie zawsze da się zrobić sto i powiem szczerze, rzadko kiedy udaje mi się wykonać sto procent pracy, ale no nie, nie dopuszczam do tego, żeby właśnie było gdzieś no, w takich no, dwadzieścia pięć i poniżej, znaczy poniżej pięćdziesięciu jak już schodzę, to już jest bardzo źle, to już jest tragedia. Ogólnie od pięćdziesiąt procent jak wykona, to już jest źle. Mówię, to jest takie minimum u mnie to jest siedemdziesiąt pięć procent, żebym ja miał zadanie wykonane, żebym ja później miał tą satysfakcję, że jest wszystko w porządku i, i robota jest wykonana. Więc w ten sposób później jak już za każdym razem, kiedy będziesz tylko i wyłącznie ze swoich zadań zmieniał tylko i wyłącznie statusy, czyli mamy tutaj status powiedzmy zakończony, tutaj również jest zakończone i możemy tutaj nawet też cofnąć do archiwum i powiedzmy to odhaczymy z archiwum. No to wtedy wiadomo, te statusy są już ustawione. I gdy przejdę teraz do produktywności, no to od razu widać, to wszystko będzie automatycznie samo, yy, samo liczyło. Więc co najważniejsze, widzieliśmy tam wcześniej też puste kolumny bez daty i one tutaj się nie pojawiają. Nas interesuje konkretny, konkretne zadanie, które ustawiliśmy na konkretny dzień tygodnia konkretny zakres terminu, czyli od do. No i wtedy już tabela nam sama tu ładnie wszystko wyliczy. Więc w ten sposób można sprawdzać sobie swoją produktywność i gorąco Cię do tego zachęcam. W tym materiale to już wszystko. No i tradycyjnie, jeżeli masz jakieś pytania, zostaw w komentarzu. Jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i koniecznie pamiętaj o subskrypcji tego kanału, ponieważ będziemy w dalszych materiałach rozwijać nasz system. No i z biegiem czasu będę też pokazywał dużo przydatnych tipów. Także jeszcze raz zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. To tyle na dzisiaj. Dzięki śliczne, że zostałeś ze mną do końca. No i do zobaczenia w kolejnym materiale.